Witam wszystkich serdecznie, z tej strony KryptoPatryk, a dzisiaj porozmawiamy na temat altcoinów. Które altcoiny wybierze ulica i które altcoiny pozwolą nam dobrze zarobić? Tego nikt nie wie, ale porównując stare altcoiny, czyli te z tamtej hossy i nowe, które mogą być w tej hossie, musimy też właśnie pamiętać o tym, że mogą pojawić się również inne, nowe altcoiny, które wejdą w miejsce tych starych i dadzą nam zarobić jeszcze więcej. Więc czy w tej hossie będą liczyły się fundamenty i marka, czy hype i marketing? Może być tak, że te najnowsze coiny pozwolą nam zarobić nawet po 20-30 razy. Dlatego warto śledzić rynek i strony z takimi prawdziwymi informacjami, dzięki czemu ludzie, którzy będą wchodzili na nie w poszukiwaniu swoich top coinów, będziecie mogli wcześniej wyhaczyć projekt od takich ludzi z ulicy, zakupić go, a później sprzedać z zyskiem, kiedy już będzie jeszcze bardziej powielany forum i ludzie będą wchodzili i odczytywali ten post. Dlatego warto mieć takie strony, dzięki którym będziecie mogli śledzić na bieżąco nowe pojawiające się informacje, które będą takie ogólne i niejednostronne, czyli nie będzie tak, że będą wam narzucać jedną daną kryptowalutę, którą chcą wyhypować, ale będą takie, na których będziecie znali zdanie ludzi, w co chcą wejść aktualnie. Jak ludzie będą się jarać Tronem, to wtedy wy wchodzicie w Trona. Jeżeli w Litecoina, to wtedy wy w Litecoina. Jesteście jakby ten krok do przodu, bo będziecie wiedzieli zawsze, że wybiorą później ten, na którym macie akurat hajs. Więc jakie to są strony? Zaraz wam pokażę kilka stron. Jeżeli chodzi o fundamenty, jeżeli chcecie zapewnić sobie jeszcze trochę jakby kryptowalut, które mają dobre i bardzo dobre fundamenty, to polecam stronkę Analyst, która pokazuje rozwój danej kryptowaluty. Tutaj mamy Dash na pierwszym miejscu, później widzicie, jak się prezentuje, Lisk 15, Nano i to są kryptowaluty, które może nie dadzą dużo zarobić, ale są na pewno dobre rozwojowo. Jednakże trzeba patrzeć również na marketing i na te właśnie, uważać na te nowe kryptowaluty, ponieważ teraz jest dobry rynek i te, które przeżyły hossę, tamte albo już od początku, są takie wytrwałe i po prostu mają już jakąś tam markę. Ale może też być tak, że wejdzie trochę nowych kryptowalut do tej pierwszej dziesiątki, czy tam dwudziestki i naprawdę na których pojawią się znikąd, a będą dawały zarobić nawet po 20-10 razy. Więc naprawdę trzeba uważać na to, co będzie się działo jeszcze w czasie hossy. Jednakże warto kupić także te kryptowaluty, które już są trochę na rynku, bo mają swoją markę, swój brand. Nikt nie wie, czy te nowe pójdą i wymienią się z tymi starymi, czy po prostu te zyskają jeszcze bardziej. Należy także śledzić różne inne stronki, nie tylko takie z fundamentami, ale właśnie takie jak Reddit, BitHub, które pokazują ogólnie stan na rynku, co się dzieje, jakie ludzie mają nastroje do inwestowania, w jakie projekty i to właśnie pokazuje wam Że możecie być przed nimi, jak w dobrą porę zainwestujecie i wyhaczycie taki projekt. Może nie będziecie trafiać co każdy projekt i na każdym zarabiać, ale to pozwoli wam na pewno więcej zarobić i przewidzieć więcej ruchów, niż po prostu kupywanie hype'owego projektu, na którym już każdy zarobił, jak już będzie za późno. Więc to są takie luźne przemyślenia, ale miejcie na uwadze to, żeby śledzić rynek z takich źródeł niejednostronnych, takich ogólnych, które pozwalają na ogólne spostrzeżenia, dzięki czemu nie będziecie namawiani do kupna danej kryptowaluty, jakiej ktoś chce wyhypować sam dla siebie i sam na tym zarobić, tylko przez to, jak ludzie na to postrzegają. Wrzucam wszystkie potrzebne linki w komentarzach. Także jeżeli film się podobał, zachęcam do łapkowania, komentowania i subskrypcji mojego kanału. Na razie.